Dzień dobry, bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkich na 28. Biesiadzie Gawędziarzy, Poetów i Śpiewaków Ludowych w Zwoleniu. W tym roku, w tym dniu i w naszym Zwoleńskim Domu Kultury. Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników i tu poproszę o duże brawa. Ale witam też naszych gości honorowych, a są nimi pani Bogusława Jaworska, burmistrz Zwolenia, pan Arkadiusz Sulima, wicestarosta zwoleński, pan Włodzimierz Kabus, zastępca burmistrza Zwolenia, pan Jan Nowakowski, sekretarz gminy, ale też nasi goście sympatyzują z Państwem i są wśród nas, a są nimi pani Elżbieta Wargacka, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Zwoleniu, pani Małgorzata Krok, dyrektor Publicznego Przedszkola w Zwoleniu, pani Wiesława Sałek, dyrektor, kierownik Biblioteki Pedagogicznej w Zwoleniu. I są również z nami przedstawiciele zespołów folklorystycznych, ludowych, kół gospodyń wiejskich. Witam bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, patronat honorowy nad biesiadą tegoroczną objęła pani Bogusława Jaworska, burmistrz Zwolenia, ale jeszcze w tym roku pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, od którego uzyskaliśmy dofinansowanie na tą biesiadę. I Waldemar Urbański, starosta zwoleński. Dziękujemy bardzo serdecznie. Sponsorami, to jest bardzo ważne dla organizatorów, ale również dla Państwa, ponieważ dzisiaj będą Państwo walczyli o nagrody dosyć pokaźne. Tych sponsorów na dzisiejszą biesiadę zdobyliśmy bardzo wielu. Ja pozwolę sobie ich przedstawić. Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, pani Bogusława Jaworska, burmistrz Zwolenia, pan Waldemar Urbański, starosta zwoleński, pan Zbigniew Kuźmiuk, poseł na Sejm RP, Muzeum Wsi Radomskiej, Łodzi Ludowcy PSL Koło w Zwoleniu, Ewa i Bartosz Dorociak, firma Dorociak z Wilkowa, która funduje corocznie nagrodę imienia Józefy Rogali.
Towarzystwo Miłośników Miasta Zwolenia imienia Jana Kochanowskiego pod przewodnictwem pana Leszka i nasz miejscowy Dom Kultury. Drodzy Państwo, biesiada będzie przebiegała swoim rytmem. Natomiast w ciągu dnia dzisiejszego będzie jeszcze wiele innych wydarzeń kulturalnych w naszym Domu Kultury, na które bardzo serdecznie zapraszamy tych, którzy już będą po przesłuchaniach. O godzinie 15 w Małej Galerii nastąpi otwarcie pokonkursowej wystawy Fotolato i wręczenie nagród laureatom. O godzinie 15:15 w Dużej Galerii Fotografii i Plastyki Domu Kultury w Zwoleniu otworzymy wystawę pani Barbary Polakowskiej, fotografa i pracownika Muzeum Wsi Radomskiej. Będzie to otwarcie jej jubileuszowej wystawy pod nazwą Jest z okazji 30-lecia pracy artystycznej. Niemniej wystawa jest związana z Muzeum Wsi Radomskiej, więc z twórczością ludową. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. A o 15:30 w sali widowiskowej Domu Kultury odbędzie się koncert kapeli kurpiowskiej Kurpianka, która do nas przyjedzie z Kurpi. Jak pan Adolf Krzemiński nazwał, jest to drugi region poza Radomskim najbardziej ceniony właśnie z tych wartości ludowych. I będziemy gościć dzisiaj jeszcze kapelę zespołu z Jasieńca Iłżeckiego. Po koncercie nastąpi werdykt i poznamy laureatów dzisiejszych przesłuchań. I na zakończenie już tak na deser zostawiłam przywitanie gości, naszych gości honorowych, niemniej jednak gości, którzy będą dzisiaj pracowali i bardzo ciężko pracowali, bo od nich będzie zależało, kto zostanie laureatem w czterech kategoriach, w których Państwo się będą prezentowali. W poezji, śpiewie, gawędowaniu i muzyce. Witam bardzo serdecznie pana Adolfa Krzemińskiego, regionalistę, poetę, przedstawiciela delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Radomiu, przewodniczącego jury, którego Państwo z pewnością wszyscy znają. Bardzo serdecznie witam. Niemniej jednak witam również gorąco pana doktora Stefana Rosińskiego, etnografa, przyjaciela wszystkich twórców ludowych, ale też i Domu Kultury w Zwoleniu, który również zasiada w jury. W tym roku zaprosiliśmy do jury przewodniczącego Towarzystwa Miłośników Miasta Zwolenia, pana Wacława Kuś, Dzięki towarzystwu od wielu lat pozyskujemy pieniążki na realizację biesiady. Dziękujemy Panie Wacławie za to wsparcie i za pomoc. A na podsumowanie, drodzy Państwo, pani Joanna Tęcza, czwarty członek jury, osoba, którą też wszyscy znają, instruktor folkloru Domu Kultury w Zwoleniu, kierownik zespołu Gotardowie, która również w dniu dzisiejszym poprowadzi prezentację. Ja życzę Państwu wszystkich udanych prezentacji, a najbardziej tego, żebyście sami z siebie byli zadowoleni. I poproszę teraz o zabranie głosu przewodniczącego jury.
Dzień dobry Państwu, ja króciutko, ponieważ naprawdę jest dużo dzisiaj prezentacja, mało czasu. No, chcieliśmy razem z panią dyrektor wyjść naprzeciw oczekiwaniom, aby wszystkie zespoły były reprezentowane, dlatego będzie dzisiaj ponad 70 osób. W związku z tym, zgodnie z regulaminem prosiliśmy o przygotowanie dwóch utworów, ale będziemy prezentować jeden utwór, aby zdążyć do godziny 15, 15:30 zaprezentować się tutaj. Ja ze swojej strony w imieniu moich kolegów prosiłbym, żeby te występy traktować zgodnie z formułą biesiady, nie jako jakieś takie igrzyska sportowe, tylko prezentacja wśród przyjaciół, bo Dom Kultury stwarza i gospodarze tak miłą atmosferę. Traktować nas, jakby nas nie było i prezentować swoje utwory tak, jakbyście prezentowali w swoim środowisku. I życzę, żeby te występy były takie normalne, naturalne i jak najmniej tremy. Dziękuję bardzo.
Ja bardzo się cieszę, że kontynuujemy tą biesiadę, bo jest to, jak Państwo zauważyliście, 28, tak? I były momenty takie, gdzie nie mogła pani dyrektor otrzymać wsparcia zewnętrznego i tak zastanawialiśmy się, co dalej. Jednak okazało się, że nie było przerwy. Kontynuacja była co roku, a to dzięki zaradności pani dyrektor i pana Adolfa, którzy zmobilizowali moich kolegów, wójtów, burmistrzów do tego, że wsparli nas wtedy, kiedy finansowo nie było za ciekawie. W tym roku ponownie korzystamy ze wsparcia pana marszałka, o czym pani dyrektor powiedziała. Witam Państwa Bardzo serdecznie na ziemi Jana Kochanowskiego. To, co powiedział pan Adolf, staramy się, pani dyrektor, pani Joanna, stwarzać taką atmosferę, żeby było miło, przytulnie, ciepło i życzę Państwu, oddając tutaj w ręce szanownego jury, żebyście wyjechali od nas z przeświadczeniem, tak jak pani dyrektor powiedziała, zadowoleniem samych siebie i zadowoleni z tego, że atmosfera jednak w naszym Domu Kultury, w Zwoleńskim Domu Kultury była taka rodzinna, bo o taką atmosferę zawsze nam zależy. Na takiej atmosferze zawsze nam zależy. Życzę wszystkiego dobrego.